Witam serdecznie na kanale Ograć Bukmachera. Na początek chciałbym Wam przedstawić pakiet powitalny dla nowych graczy Forbet. Tak, mamy nowy pakiet powitalny. Jeżeli ktoś nie ma konta, a chce się zarejestrować, fajnie, link do rejestracji w komentarzu pod filmem, a wtedy macie różne promocje na start. Zakład bez ryzyka, tak jest, właśnie mamy tutaj zakład bez ryzyka, zwrot 100%, także fajnie na konto bonusowe, oczywiście do 1000 zł aż, także jeżeli Wam nie wejdą kupony do 1000 zł, macie zwrot do 1000 zł, także super. Bonus od depozytu, także drugi depozyt macie do 2000, podwojenie, tak? Właśnie dostajecie drugie 2000 i wystarczy raz obrócić po kursie 2, także super. I macie także 30 dni grania bez podatku, wystarczą 3 typy po kursach 1,30, czyli treble, 3 zdarzenia trzeba wybrać po 1,30 minimum kurs i gracie sobie bez podatku. Takie właśnie mamy promocje dla nowych graczy Forbet. Polecam. Jeżeli nie macie konta, możecie sobie pograć. Macie na to fundusze dla zabawy. Bardzo fajna okazja teraz, bo mamy euro. Ktoś, kto lubi się pobawić w granie, w postawianie i ma na to kasę, warto spróbować, bo dużo możecie zyskać, tak jak tu wspominałem. Zakład bez ryzyka, bonus od depozytu i 30 dni bez podatku. A my lecimy do typów. A więc konkurs od Forbet, mecz w Premier League i musicie wytypować dokładny wynik w meczu Arsenal-Aston Villa. Wygrywa pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik, będzie najbliżej pierwszej minuty bramki i oczywiście odezwie się do mnie na maila, a mail macie w komentarzu i w opisie pod każdym filmem. Tyle w ramach konkursu, moim zdaniem będzie 2-2, a wy jak sądzicie? Nie zapomnijcie lajkować i subskrybować kanał, śledźcie kupony. No i mamy zawsze konkursy co sobota i niedziela. Lecimy do kuponów na sobotę. Progresja weszła, 4 bramki, aż w meczu Bolonia-Roma, także super. Ze 100 zł tam było bodajże 184, ale jeżeli ktoś dał bez podatku, to podwoił bardzo ładnie. Taśma weekendu, no ostatnio katastrofa, ale najważniejsza jest progresja. Dzisiaj znowu gramy progresję również i taśma weekendu, progresja za 50 zł. I gramy znowu 3 bramki w meczu Atalanty z Napoli. No Napoli jest overową drużyną, Atalanta też. Dlaczego taki kurs na over? Co, wszyscy myślą, że zadowolą się te drużyny remisem? Oj, myślę, że nie. Napoli będzie chciało wygrać to spotkanie i walczyć o mistrzostwo w tym sezonie we Włoszech.
Taśma weekendu się prezentuje tak, że gramy również mecz we Włoszech Juventus Milan. Myślę, że będzie remis 1-1 i dlatego gram over 1,5 bramki. No nie sądzę, że znowu będzie deklasacja z którejś ze stron to spotkanie, albo będzie remis. No mam nadzieję, że tak będzie. No ja myślę, że Lips to wygra, ale podpieram to remisem dla bezpieczeństwa. Kolejne spotkanie gramy w Portugalii. Rio Ave gra ze Sportingiem, ale Sporting myślę, że tutaj na wyjeździe rozgromi to Rio Ave. Chociaż różnie to może być w tej Portugalii. Mam nadzieję, że tak będzie, ale no oby tak było. Portugalia lubi zaskoczyć. Różne są tam konszachty, jak ja to mówię czasem. No wiecie jakie. Bukmacherskie oczywiście. I ostatnie spotkanie Utrecht-Alkmaar. Taki typowy mecz na over 2,5 goli. Myślę, że to będzie wymiana ciosów. Dziwię się, że na Alkmaar jest 2,30, na Utrecht 2,90. Tu Alkmaar jest faworytem dla mnie, ale dlatego gram over, a nie faworyta. Myślę, że będzie 2-1, ale może nawet dla Utrechtu, jeżeli takie kursy bukmacherzy wystawiają. Tyle w ramach konkursu. Bierzcie udział w konkursie. Przypominam, mecz w Anglii. Arsenal z Aston Villą. Typujecie do rozpoczęcia meczu i bierzecie udział wtedy o wygranie tych 50 zł. Tyle w ramach filmu. Widzimy się jutro, czyli w niedzielę, z kolejnymi typami, progresją i taśmą weekendu i oczywiście konkursem. Miłego dnia i wygranych kuponów. Cześć.